Rozpoczęła się modernizacja oświetlenia w gminie. Ponad 3000 starych żarówek i opraw zostanie wymieniona na nowe. Obecne słupy oświetleniowe to przeżytek. Zniszczone oprawy uliczne, przestarzałe słupy, mają złe nachylenie w stosunku do drogi. W jednych miejscach jest ich za dużo, w innych brak. Mają zróżnicowaną moc i barwy świecenia. Jednak niedługo się to zmieni.
Ponad 3600 nowych lamp nowoczesnych, które nie tylko dadzą lepsze światło, czyli poprawią bezpieczeństwo, ale w konsekwencji także znacznie obniżą koszty oświetlenia.
Kilkudziesięcioletnie latarnie były energochłonne. Montowane oświetlenie jest nie tylko oszczędniejsze, ale świeci jaśniej niż stare lampy. Dzięki zastosowanym rozwiązaniom technicznym można też zmniejszać moc oświetlenia w godzinach od 23 do 4 rano.
A dławik powoduje zmniejszenie oświetlenia, ponieważ w późnych porach nocnych to oświetlenie nie musi być tak duże.
Obecnie utrzymanie jednej latarni rocznie kosztuje gminę prawie 4000 zł. Po zakończeniu modernizacji koszty te zmniejszą się co. Modernizacja latarń objęła już główne ciągi komunikacyjne w mieście, a w całej gminie zrobi się jaśniej, bowiem nowe latarnie powstaną tam, gdzie ich brakuje, czyli głównie w sołectwach. Andrzej Wącisz, naczelnik Biura Funduszy Zewnętrznych, znalazł się w wąskiej dziesiątce konkursu Eurolider organizowanego przez Resort Rozwoju Regionalnego. To dla mnie duże wyróżnienie, bo na konkurs wpłynęło ponad 120 zgłoszeń, przyznaje pan Andrzej. To właśnie on jest jednym z pierwszych urzędników, którzy zaczęli się starać o unijne fundusze w Urzędzie Miasta.
Ciężko było na początku przejść przez gąszcz szczególnie przepisów, wytycznych, różnych instrukcji. Na szczęście udało mi się dostać akredytację przy Krajowym Systemie Funduszy Strukturalnych i dzięki temu miałem możliwość uczestniczenia w szeregu szkoleń.
Co udało się przez minione lata zrobić dzięki unijnym dofinansowaniom? Bardzo wiele, wylicza Andrzej Wącisz.
W okresie 2004-2006 udało się zrealizować projekt Kanalizacja Sanitarna Leszczyny Stare, projekt budowy sali gimnastycznej i boiska wielofunkcyjnego w Stanowicach oraz remont nawierzchni ulicy Szyb Zachodniej w dzielnicy Czuchów.
Pochwał urzędnikowi nie szczędzi wiceburmistrz Grzegorz Wolnik.
To jest nagroda nie tylko w tym momencie indywidualna, bo tak to naprawdę trzeba odbierać, ale jest to nagroda dla urzędu. To jest nagroda dla wszystkich tych, którzy codziennie wykonują tą swoją często niewdzięczną, mrówczą pracę.
Dodajmy, że pracownicy Urzędu Gminy i Miasta skutecznie sięgają po unijne fundusze. Niedawno gminie udało się zdobyć pieniądze na kolejny cel – projekt kampanii promocyjnej pod nazwą Czerwionka-Leszczyny – Złoża Sukcesu. Ma on pomóc w postrzeganiu gminy i miasta jako atrakcyjnego partnera gospodarczego, miejsca lokalizacji inwestycji Oraz prowadzenia działalności gospodarczej. Kampania promocyjna terenów inwestycyjnych skierowana jest do różnego rodzaju odbiorców działających zarówno na rynku lokalnym, krajowym, jak i zagranicznym, czyli inwestorów, deweloperów, pośredników handlu nieruchomościami, instytucji i firm finansujących budowę inwestycji.
W ramach projektu zostaną wydane katalogi terenów inwestycyjnych w formie składanej mapy oraz na nośniku elektronicznym. Będziemy aktywnie promować się na targach inwestycyjnych w kraju i za granicą. Będziemy również obecni w mediach, w telewizji, w internecie, w prasie branżowej, w radiu. Po raz pierwszy będziemy także promować się w pociągach Intercity.
Będą ukazywać się artykuły w profesjonalnych branżowych czasopismach, organizowane mają być spotkania biznesowe, mają być rozdawane gadżety reklamowe, a także odbędą się konferencje dotyczące projektu. A wszystko po to, by znaleźli się chętni na zakup terenów inwestycyjnych. Jest ich 11 o łącznej powierzchni ponad 65 hektarów, zapisanych w planie zagospodarowania przestrzennego jako lokalne strefy aktywności gospodarczej, tereny usług sportu i rekreacji, tereny usługowe, tereny usług centrotwórczych oraz tereny przemysłowe. Na projekt udało się pozyskać blisko 1 000 000 złotych, a zakończyć się ma on we wrześniu 2012 roku. Złota jesień znów w Czerwionce Leszczynach, a chodzi o projekt, jaki ponownie realizuje Ośrodek Pomocy Społecznej. W jego ramach osoby po 50 roku życia uczestniczą w zajęciach Nordic Walking i to uczestniczą z chęcią.
Pani po raz pierwszy czy
Po raz pierwszy.
A jak to się stało? Ktoś namówił?
No tak sama zdecydowałam, żeby troszkę kości rozruszać.
Nordic Walking jest to sport idealny dla seniorów. Przekonali się o tym pomysłodawcy projektu w poprzedniej jego edycji. Zajęcia cieszyły się niemałym powodzeniem.
Wydawało nam się, że będzie trudno, ale osoby bardzo szybko opanowały technikę i ku naszemu zaskoczeniu coraz bardziej po prostu były sprawne podczas tego projektu i coraz lepiej im to szło.
W poprzednim sezonie odbyło się 20 spotkań seniorów, którzy maszerowali od 5 do 10 km w czasie każdego z nich. Wypady z kijkami tak bardzo spodobały się uczestnikom, że sami zaproponowali, by je kontynuować. OPS reaktywował więc projekt Złota Jesień. Instruktor Sławomir Paluch chwali swoich uczniów.
Zarażeni już tym sportem, pytają, już kupują swoje kije, już próbują w domu i przychodzą i mówią, no nauczyłam się tego, czy wiem, jak trzymać kije, jak przybrać odpowiednią postawę.
Ale czerwieński OPS oferuje seniorom nie tylko zajęcia z Nordic Walking.
Mamy nowy projekt dla osób starszych pod hasłem 50+ w sieci, który wyszedł z inicjatywy właśnie starszych mieszkańców.
Blisko 40 seniorów co tydzień spotyka się w Bibliotece Publicznej w Czerwionce i uczy się korzystania z internetu.
Nie ma co ukrywać, dla mnie to jest nowe, ciekawe przeżycie, ale myślę, że tutaj podciągnę się z tego.
Zalecają w starszym wieku, żeby się uczyć. A ja jestem Chłonna nauki.
Dodajmy, że zajęcia z Nordic Walking odbywają się co poniedziałek o godzinie 15 w Leszczyńskim Parku. Od początku kwietnia Szczejkowice mają swoją stronę internetową. www.szczejkowice.net były naszej społeczności bardzo potrzebne, przekonuje sołtys Ryszard Bluszcz.
Jest to strona, na której można odczytać to, co w historii było w Szczejkowicach, to, co dzieje się obecnie, to, jakimi zagadnieniami żyją nasi mieszkańcy.
Na stronie można przeczytać, czym zajmują się gospodynie wiejskie, czym żyje miejscowa szkoła podstawowa. Można zasięgnąć informacji o Ochotniczej Straży Pożarnej, Wiejskim Domu Kultury czy zespole Familio. Strona jest przejrzysta i estetyczna, dzięki temu można od razu znaleźć to, czego internauta potrzebuje.
A poza tym każdy na stronie internetowej po zalogowaniu się może wpisać swój komentarz, może swoje uwagi wpisać. Nie jest to tak, że nikt nie ma wejścia na stronę internetową, ale chodzi o to, ażeby każdy mógł i dodawał to, co jest potrzebne.
Szczejkowicka strona internetowa będzie się ubiegać, podobnie jak Palowice i Bełk w poprzednich latach, o nagrody w konkursie na najlepszą stronę internetową sołectwa ogłoszonym przez Urząd Marszałkowski. Po święcie makówek, które co roku cieszą się ogromnym powodzeniem, przyszedł czas na jarmark wielkanocny. Jak się okazało, i on był strzałem w dziesiątkę. Ustawione w Leszczyńskim Parku stoły aż uginały się od pyszności, jakie przygotowały gospodynie wiejskie z całej gminy.
Przygotowaliśmy kolejną imprezę, w której postanowiliśmy skorzystać z kreatywności, pomysłowości i zaangażowania pań z kół gospodyń wiejskich. I tym razem nas nie zawiodły.
Faktycznie, pięknie przybrane i suto wystawione stoły były doskonałym dowodem na to, że gospodynie wiejskie należycie obchodzą święta Wielkiej Nocy. Niczego nie mogło zabraknąć.
Baby. Tu jest sałatka ze śledzi.
Zapraszamy wszystkie dzieci, tych najmłodszych. Najlepiej, żeby przyszli do nas na pierwszy z konkursów Malowanie Pisane.
Tu są ciasto z galaretą. Tu jest z chrzanem, jest to szynka z chrzanem w środku.
Serdecznie zapraszamy.
Były też takie smakołyki jak rolada serowa, na którą gospodynie zdradziły nam przepis.
Ser twardy roztopić w gorącej wodzie, rozwałkować, dać farsz z chrzanem, z jajkami, z papryką, to co lubi do farszu. Rozłożyć, nawałkować, zawinąć, dać schłodzić, pokroić i zjeść.
Co jeszcze można było popróbować na jarmarku? Dużym wzięciem cieszył się pasztet z królika oraz z pieczarek.
Pieczarki się trze, zetrze, da patelnia i tak aż woda odparuje.
Już za chwileczkę zaczynamy. Zapraszamy do naszych dwóch stoisk, tych najmłodszych.
Potem cebulę się daje, ale czerwoną. Przynajmniej ze 4 cebule na pół kila tych pieczarek.
Konkurs malowanie
I 30 deka sera do krajania.
Efekt tego przepisu jest taki, że aż rozpływa się w ustach. Na własnej skórze, a właściwie na języku, mogli się o tym przekonać wszyscy, którzy zjawili się na jarmarku wielkanocnym. Ale prócz strawy cielesnej była też i duchowa.
Mamy także dekoracje świąteczne. Można je również zakupić w symbolicznej cenie. Są to dekoracje przygotowane przez podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej, przez dzieci z przedszkoli, z Czerwionki Leszczyn i przez wychowanków świetlicy terapeutyczno-środowiskowej z Czerwionki Leszczyn.
Prócz tego były występy miejscowej kapeli Trzy Ofiary Drogi do Europy oraz konkursy i zabawy dla dzieci. Dodajmy, że każdy, kto skosztował wielkanocnych specjałów, mógł oddać głos w konkursie na najsmaczniejszą potrawę świąteczną. Wszystkie koła gospodyń wiejskich zdobywały uznanie za swoje specjały. Jednak według werdyktu degustujących mieszkańców trzecie miejsce zdobyły kolorowe kanapki z bełku, drugie miejsce szczejkowicka kopa, a zwycięską potrawą okrzyknięto żurek przygotowany przez koło gospodyń wiejskich z Książenic.